Dla dwudziestu pięciu tysięcy czytelników korzystających rocznie ze zbiorów restytucja fundacji zakładu może oznaczać, że zamiast wertować oryginały starych druków, będzie można przeglądać mikrofilmy. Ossolineum to jedno z nielicznych już miejsc w Europie, gdzie ze względu na pieniężny niedostatek bezcenne księgi nie są fotograficznie zdokumentowane. Dzięki fundacji Zakład imienia Ossolińskich, utożsamiany mylnie jedynie z biblioteką, będzie mógł prowadzić działalność gospodarczą i, co ważne, przyjmować darowizny i dotacje.
Dzięki fundacji będziemy mogli pozyskiwać jeszcze większe ilości zbiorów, szczególnie z emigracji. Mamy nadzieję, że nasze zbiory rękopisów dzięki temu, że będzie to placówka samodzielna, będą mogły się powiększać. Ale przede wszystkim mamy nadzieję uzyskać większe środki finansowe na działalność tego typu jak remonty budynków, które zostały nam przyznane przez miasto czy przez Urząd Wojewódzki, które mamy, w których możemy zrobić magazyny składowe, ale nie możemy ich remontować ze względu na brak pieniędzy.
Zakładowi Narodowemu imienia Ossolińskich patronuje prezydent Rzeczpospolitej. Zarządzać nim będzie dyrektor i Rada Kuratorów, w której skład wejdą przedstawiciele Ministerstwa Edukacji Narodowej, Polskiej Akademii Nauk, urzędów województwa i miasta, a także przedstawiciele instytucji samorządowych, tak by losy jednego z najbardziej zasłużonych dla kultury polskiej ośrodków zależały od rzeczywiście wspólnych społecznych decyzji.